Jak oficjalnie podano y, wczoraj w Polsce już y, odnotowano pierwszy przypadek zakażenia na koronawirus.
Mhm.
Y, Jak zareagowałeś na tą wiadomość?
Mm, Nie przejęła mnie za bardzo ta wiadomość. Dla mnie była to informacja jak każda inna. E, Jakoś nie poczułem się dotknięty przez to, że mm, dla mnie nie, nie czuję w ogóle strachu przed e, tą chorobą, przed tym wirusem.
Nie wystraszyłeś się?
E, Jak podają statystyki, dużo ludzi zdrowieje, jest może dosyć wysoka śmiertelność, ale to u ludzi w, w podeszłym wieku.
Mhm.
Wydaje mi się, że nie ma naprawdę się czego obawiać, bo ta, ta choroba tak naprawdę aż tak strasznie szybko się nie rozprzestrzenia, wiadomo, tam jest te, e, parę przypadków, ale wydaje mi się, że nie ma się czego obawiać.
Mhm. Dużo podróżujesz?
E, tak,
Pracujesz za granicą?
ostatnio byłem w, w, za granicą, w Niemczech i tam ludzie dosyć, e, wydaje mi się, że tam już trochę jest tej paniki, bo jest więcej przypadków za, zakażenia i też widać to po sklepach, bo w sklepach brakuje jedzenia, w niektórych puszki wykupione, wszystkie konserwy.
Mhm. A ludzie chodzą w maseczkach, na przykład mieszkańcy Niemiec? Czy...
Nie, właśnie nie spotkałem, nie spotkałem ani jednej osoby, która by chodziła w maseczce.
Mhm. A jak myślisz, w Polsce jest większa panika w porównaniu z y, tą miejscowością niemiecką, gdzie przebywasz?
Mm, Nie, wydaje mi się, że tutaj jest y, nawet ludzie lepiej nawet do tego podchodzą, nie jest aż tak źle. Wiadomo, mamy dopiero pierwszy przypadek, więc też wszyscy nie będą aż tak strasznie na to reagować.
Spokojniej. Mhm. Mhm. Rozumiem. Y, czy wiesz, co robić, jakbyś na przykład odpukać w twojej rodzinie wśród najbliższych zdarzył się taki przypadek?
Mhm. No jak, jak najszybciej zgłosić się do szpitala, mm, oni tam już dalej pewnie poprowadzą.
Mhm. Mhm. A co robić, żeby zapobiegać y, zarażeniu wirusem?
Mm, Wiadomo, <laughs> higiena przede wszystkim, też pewnie ograniczyć e, jakieś podawanie rąk i takie.
Mhm. A wśród twoich rówieśników, młodzieży, y, ta y, świadomość, y, jeżeli chodzi o koronawir- koronawirus, jest duża? Rozmawiacie o tym?
Mm, Tak, teraz y, w ogóle wszędzie tego wirusa jest pełno, gdzie się nie wejdzie w internecie, na każdym programie, w radiu, y, na każdej stacji wszędzie o tym rozmawiają. I wydaje mi się, że każdy jest świadomy tego, ale też mm, większość ludzi pewnie w moim wieku podchodzi do tego bardziej y, wesoło, sobie z tego żartują.
Wie pani co, jakoś do końca się aż nie przejęłam tym, bo wiadomo, że jeszcze tutaj do nas nic tak aż tutaj w naszej miejscowości nie przyszło, ale twierdzę, że lepiej być przezornym, tak? Gdzieś tam strach jednak jest, jeszcze tym bardziej, że my mamy dzieci, człowiek się gdzieś tam przejmuje, ale twierdzę, że takiej paniki jakiejś lepiej nie wprowadzać, bo to jeszcze większe zamieszanie tutaj spowoduje u nas, nie?
Mhm. A powiedziała Pani, że lepiej być przezornym, czyli ma, jest Pani jakoś przygotowana?
Znaczy się jeszcze o tym nie myślałam faktycznie, bo ja twierdzę tak, że jeżeli ten wirus jest, to nawet teraz osoba, która jest zakażona, chodzi też do sklepów, tak? Dla mnie jest śmieszne, że ludzie na zapas kupują jedzenie. Ja wiem, że na półkach czy w sklepach gdzieś tam Mogą się pojawić te bakterie, no żyją one poza organizmem siedem dni, tak? No ale obojętnie, czy ja wyjdę z domu, czy ja teraz kupię na zapas to jedzenie, to gdzieś tam styczność z tym wirusem jest, więc ja twierdzę, że to tak dla mnie jest głupotą, tak jak ludzie robią jakieś tam zapasy, bo jak będzie miało nas coś złapać, to nas tak złapie.
Zauważyła pani, że ludzie robią zapasy?
Tak, bardzo dużo w internecie tego jest naprawdę.
A w Gostyniu?
W Gostyniu akurat tutaj się z tym nie, nie zauważyłam jeszcze tego, ale jak tak się słyszy, to dużo ludzi faktycznie już wyprzedza do przodu, nie?
Mhm. A pani y, na przykład by była kupić maseczki s- ochronne, czy...
Nie mamy, a akurat mamy w domu, leżą, ale nie, kupy, nie kupywałam teraz, po prostu nam zostały parę lat do tyłu, co była potrzeba i, i są po prostu.
Mhm. A wie pani, jak postępować, jeżeli by się okazało odpukać, że ktoś z pani, y, u pani w domu na przykład?
Tak, trochę żeśmy czytali już na ten temat i tak dalej, żeby właśnie też ręce pilnować, myć i tak dalej, jak się jak słyszy, żeby teraz tą kwarantannę często w domu wprowadzają, bo dzisiaj słyszałam też w radiu, że ponoć te osoby w tej Zielonej Górze zakażone jednak nie są, jest tylko jeden pan, nie?
Mhm.
Więc ja mówię, dla mnie to jest takie wprowadzanie teraz paniki, ludzie sami się gdzieś tam nastraszają, bo być może będzie tak, że ten pan faktycznie no, nigdzie dalej nie rozprzestrzeni wirusa i się wszystko uciszy, nie?
Ale ludzie też przesadzają, bo wystarczy się dobrze e, ręce myć, tak jak każdy ostrzega i, i nie kaszleć na nikogo, nie kichać, myślę, że będzie okej.
I jeszcze? Mhm. I nie robi pani zapasów żywności?
Nie, w życiu, nie, w żadnym wypadku, po co?
Ale, a na przykład sąsiedzi, zauważyła pani?
Yy, rozmawiają o tym, ale czy ktoś robi zapasy, nie mam pojęcia. Ale nie, wydaje mi się, że chyba nie, nie, nie popadajmy w panikę jakąś taką, nie należy, mi się wydaje.
Mhm. Y, Uważa pani, że y, mieszkańcy panikują?
Bez przesady.
Panikują. Panikują, bo ja uważam, że yy, no, mm, bardziej grypa, więcej grypa robi bałaganu niż ten yy, koronawirus, nie?
Mhm.
No i uważam, że ludzie panikują i, i nie tylko ludzie, ale też y, media, nie? No.
Media nakręcają, tak pani uważa?
Tak, nakręcają, tak. Tak myślę.
A robi pani zapasy, yy, na przykład żywności?
Nie. A po co pani mi, jak mam umrzeć na, na, na koronawirus, to po co ja będę robiła zapasy? No powiedz pani, no nie?
Mhm.
Także, że absolutnie, w żadnym wypadku.
Czyli to trochę yy, no, niepotrzebne, przesada.
Przesada, to jest przesada, oczywiście.
Mhm.
No to to nie ma sensu.
A jest pani jakoś przygotowana, czy...
Absolutnie nie przygotowuję. Żyję tak, jak żyję cały czas.
No ogólnie jest szok wszystko, że takie coś w ogóle powstało, nie? To w ogóle weszło gdzieś, przeszło do nas do Polski, a tak?
Mhm.
Ogólnie to każdy załamany. załamany.
Tak, yy, boi się pan?
Ja akurat tak średnio, ale ogólnie się boję o to dzieci, dziecko szczególnie.
Mhm. A y, wcześniej czy później można się było tego spodziewać, że to do nas...
Tak, było, pewno, że było, było się można tego spodziewać, bo to było za, za głośno już na ten, na ten temat, a po pierwsze za głośno, a drugie, no można by powiedzieć, hmm, Dużo ludzi podróżuje jednak, nie?
Imigracja jest duża, to prawda.
No to tak dokładnie. Między innymi chyba od tego wychodzi wszystko, że przenosi się to, nie wiem. Nie umiem powiedzieć.
Mhm, a y, mieszkańcy Gostynia, zauważył pan, panikują?
Słyszałem dużo rzeczy, że już wykupują w sklepach dużo, dużo żywności. Przede wszystkim ryżu i suchych.
Jest pan przygotowany? Nie wiem, macie maseczki na przykład, y, a,
Tak, tak, tak. Do higieny takie rzeczy, wszystko jest poszykowane w razie W.
czyli do dezynfekcji rąk.
Dezynfekcji tak.
A y, wie pan, co zrobić, gdyby odpukać się zdarzył taki przypadek pana?
Szczerze nie wiem.
Wirusy są, były i będą, no i jakoś tak dużego wrażenia na mnie to nie zrobiło.
Mhm. Nie wystraszyła się pani?
Nie, ja się nie boję <laughs> bardzo.
Mhm. A wykupuje pani w aptece czy w sklepach, w drogeriach środki dezynfekujące?
Yy, to znaczy myję ręce dość często, tak jak, jak jest zalecone, no i tyle.
Mhm. Mhm. I uważa pani, że to wystarczy?
Tak.
A ludzie panikują w Gostyniu, jak pani sądzi?
Yy, to znaczy ciężko mi powiedzieć, bo ja mm, przebywam poza Gostyniem tak normalnie, wracam o tej porze i, i rano wstaję, wyjeżdżam z powrotem do Leszna, także nie wiem, czy jest panika jakaś, czy nie.
Mhm. A tam?
A tam siedzę w biurze i wszyscy, którzy ze mną pracują, to jakiejś wielkiej paniki nie widzę.
Mhm. A w sklepach nie zauważa pani, że wykupywane są na przykład zapasy żywności?
Mm. No zauważyłam, zauważyłam, ale sama tak nie robię.
Po ogłoszeniu oficjalnym pierwszego przypadku w Gostyniu. Yy, w Polsce.
W Polsce.
<laughs> Wystraszył się pan, jak się pan dowiedział wczoraj?
Jaka reakcja?
Szczerze mówiąc, ja nie wystraszyłem się, bardziej się trochę może boję o swoje dzieci, bo mam ostatnio kontakt ze szpitalami, yy, ale tak o siebie się jakoś nie boję.
Mhm. A jest pan przygotowany w jakiś sposób? Yy, Wie pan, co robić, żeby zapobiegać temu wirusowi albo co?
Znaczy się wiem, jak on się przenosi, wiem, że jest bardzo podobny do grypy yy, i szczerze mówiąc to tyle. Yy, mam w domu jakieś tam środki antybakteryjne, bo zawsze posiadałem. Yy, zapasy na kilka dni również, yy, tak jak to zawsze, ale jakichś specjalnych przygotowań nie robiłem i nie robię.
Mhm. Mieszkańcy Gostynia panikują, obserwując po swoich, nie wiem, sąsiadach, znajomych.
To znaczy się, no myślę, że z dnia na dzień coraz więcej się o tym rozmawia, patrząc chociażby w pracy, jak to u nas wygląda, ale myślę, że jakiejś wielkiej paniki chyba nie widać, bo jednak wszyscy tutaj chodzą po tej ulicy, jak panie widzą, imprezy nie są odwoływane, odwoływane, ja też za dwa tygodnie idę na, na stand-up do Hutnika póki co, także myślę, że tej paniki póki co nie widać.
A wykupowanie towarów w sklepach na przykład?
E, brakuje pewnych rzeczy, e, półki są puste, ale cały czas można wszystko kupić, więc, więc też właśnie idę teraz do sklepu e, po takie drobne zakupy i myślę, że bez problemu to, co będę chciał, to, to kupię.
Jak pani zareagowała, jak się pani dowiedziała?
Bez emocji. Choroba jak każda inna.
Czyli nie panikuje pani?
Abs- absolutnie nie.
A uważa pani, że mieszkańcy Gostynia panikują?
Nie słyszałam.
A nie zauważyła Pani w sklepach na przykład, że wykupują zapasy żywności?
No i co to da? Bez sensu. Jeżeli tak jest, to jest bez sensu. Nic takiego nie robię.
Mhm. A maseczki, yy, środki do <laughs> odkażające do mycia rąk?
Absolutnie nie.
Czyli uważa Pani, że to przesada?
Przesada.
Czy panikuje Pani, czy na przykład uważa Pani, że mieszkańcy Gostynia panikują?
Znaczy może niektóre osoby panikują, ale panika nic nam nie pomoże.
A Pani
Po prostu musimy dbać o to, żeby były najbardziej ręce czyste.
dba Pani?
Tak, my to przestrzegamy.
Mhm. Tak? Mhm. A jeszcze chciałam zapytać, czy wykupuje Pani zapasy żywności albo sąsiedzi zauważyła Pani, żeby wykupowali albo w ludzie?
Nie, nie zauważyłam tego, ale słyszałam, że ludzie właśnie mąkę, kaszę, cukier.
W... I co Pani o tym sądzi?
To tak zawsze było. Była ptasia grypa, też była panika.
Czyli nie boi się Pani wirusa?
Nie.
Nie. Powiem szczerze, nie panikujmy. Naprawdę, naprawdę panika to jest zły doradca.
Mhm.
Nie. Bardzo dużo ludzi umiera na zwykłą grypę, na naszą grypę polską i nie ma takiego odzewu jak jest koronawirus, nie?
Ale jest Pani jakoś przygotowana na przykład, czy myjecie ręce, czy...
No jeśli chodzi o ręce, to tak, nie? No i bardziej tego się pilnuje, nie?
A...
Czy dzieci w ogóle, dzieci się pilnuje, że i ręce myć, i, i no.
Mhm. A wie Pani, co robić, jeżeli, gdyby odpukać, na przykład u Pani w rodzinie to się stało, gdyby takie objawy grypopodobne się pojawiły, co robić?
Faktycznie to się nad tym nie zastanawiałam jeszcze, nie?
Mhm.
<laughs> No.
Że trzeba dzwonić do sanepidu.
No to wiadomo, nie? No takie rzeczy to wiemy, nie? Że podstawa sanepid i, i szpital i jak najmniej styczności właśnie z ludźmi, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby tego wirusa nie rozprzestrzeniać.
Mhm.
Na grypę umiera chyba nawet więcej ludzi niż na tego koronawirusa, ale jakoś żeśmy się tak do tej grypy przyzwyczaili. I myślę, że troszeczkę media wyolbrzymiają cały, cały obraz tej sprawy.
Mhm. Ale nie uważa Pan, że mieszkańcy zaczęli wykupować, nie zauważył Pan, że zaczęli wykupować?
Szczerze mówiąc nie, bo sam nie kupowałem, więc nie wiem, jaka jest skala problemu.
Jest Pan przygotowany? Wykupił Pan może środki dezynfekujące?
Nie, nie.
Mhm. A jest Pan przygotowany? Wie Pan, co robić, gdyby taki przypadek w Pana rodzinie wśród najbliższych odpukać?
Tak, na pewno ograniczyć kontakty,
Mhm.
generalnie zachować jakieś podstawy higieny, tak? To, co każdy powinien robić na co dzień.
Mhm. To, to jak zapobiegać? A gdyby się zdarzył taki przypadek, to...
Myślę, że podobnie, unikać kontaktu, żeby też nie zarażać, nie przekazywać tego dalej. Skontaktować się z tego, co wiem, chyba ze stacją sanepidu, tak?
O, to też.
Mhm. Rozumiem. Czyli nie panikuje pan?
Nie, zdecydowanie.
Są wiadomo, że jest, ale tam gdzie ja jestem, to tam jest cicho, sza, nikt się niczego nie boi i, i tak raczej wszyscy to, no nie wiem, czy bagatelizują, ale nie boją się.
Mhm. Mhm.
Raczej nie ma wielkie tam boom, że, że, że ludzie są przestraszeni.
Mhm. A można wiedzieć, gdzie pani jest?
W Holandii.
Aha, no to jeszcze y, rozumiem, że tam spokój, ale y, jak pani przyjechała do Polski, to zauważyła pani inną y, reakcję na tego wirusa?
W tym środowisku, w którym ja się obracam, to tak wszyscy tak raczej mówią, a to tam gdzieś jest, przed wyborami sobie tam zrobili takie coś tam, coś tam i, i że to jest raczej tak, żeby ludzi trochę przestraszyć, czymś zająć i, i w tym sensie.
Mhm. Mhm.
A, a no tam no niektórzy te już tam myją rączki częściej niż, niż powinni, nie chodzą tak często do szpitala, jak nie muszą i, i tak, żeby w tych skupiskach takich się nie bywać.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
A poza tym to tak, nie wiem, tak wszystko obok jakoś tak.
Rozumiem. Czyli nie słyszała pani y, wczoraj y, tego komunikatu?
No jeszcze nie, bo, bo telewizji nie miałam włączonej i, i tak nie słyszałam, a jeszcze nie, z nikim się tak nie spotkałam, żeby rozmawiać, że, że, że tam coś się stało już u nas.
Jak pani myśli, y, po, y, mieszkańcy Gostynia, powiatu panikują?
Y, powiem tak, pracuję w sklepie i przychodzą klienci, którzy mówią, że ludzie panikują. A zwłaszcza dzisiaj słyszałam, że w Lidlu to jest masakra wykupowanie mąki, ryżu, kaszy, a niech oni się w ogóle zastanowią, skąd ten ryż jest.
Mhm.